Witam z powrotem, drodzy widzowie, a dzisiaj mam dla Was jeszcze lepszy produkt, którego jeszcze Wam nie prezentowałem, ale jest totalnym hitem. Jest to Ice Tea z Lidla, bez cukru. Dla takich osób jak my, borykających się z nadwagą, coś niesamowitego. Na pewno w jakimś stopniu pomoże nam zgubić zbędne kalorie. I powiem wam szczerze, że cena tego napoju kosztuje on około 4 zł, 3,50. Nie będę kłamał ile dokładnie, bo nie wiem, sprawdzę na Paragonie, mam najwyżej cenę dopnę do tego filmu. Ale powiem wam szczerze tak, jest dużo lepszy niż zwykły napój z cukrem, to jest po pierwsze. No i ciężko generalnie jest go znaleźć, bo jest w początku sklepu koło energetyków tak schowany niżej, więc na początku no, nawet nie wiedziałem, że coś takiego może być, ale teraz po pierwszym spróbowaniu w ogóle, no wiadomo, ma 0 kalorii, 2 kalorie na 100 ml, czyli na litr ma 20 kalorii, tak? No to ile to jest? Bardzo mało, cukru nic praktycznie, więc jestem z tego bardzo zadowolony sam z siebie, z tego, że udało mi się znaleźć taki napój. I co? Mogę Wam powiedzieć więcej. Ktoś ma jakieś inne napoje, które by mógł polecić z Lidla, nie wiem, z Biedronki, z czegokolwiek, żeby nam po prostu ułatwić tę redukcję tej wagi, żebyśmy tak nie mordowali tą wodą, bo nie każdy lubi tą wodę pić. A jednocześnie mogę powiedzieć, że też obok tego znajdują się soki do rozcieńczania, malinowy i pomarańczowy, też jest spoko, ale to zdecydowanie jest najlepszy produkt jak dla mnie. Niegazowany, bo nie liczę energetyków, energetyków bez cukru, energetyków no, z obniżoną zawartością kalorii czy tam cukru, bo to jest zdecydowanie lepsze i nic się z tym nie da porównać, nie? Nawet te soki do rozcieńczania to jest nic przy tym. Generalnie nie to, że zachwalam, nie reklamuję, to broń Boże, aczkolwiek jakby mi dali propozycję, to od razu reklamuję, bo jest godne polecenia i myślę, że ktoś jak spróbuje, i wiem, że dużo osób znam, które na przykład piją, starają się pić albo piją cały czas kole zero różnego typu, nawet tą biedronkową, która jest najlepsza jak dla mnie, ale też bo pewnie jakby dostrzegli ten produkt, to na pewno by skorzystali, także Lidl, jak mnie ogląda, to się odezwij, żartuję oczywiście.
Aczkolwiek myślę, że jeżeli się dużo ludzi dowie w tym momencie, to będę miał problem. Będę miał taki problem, żeby dostać ten produkt. Ale czego się nie robi dla dobra ogółu widzów. Może wtedy zwiększą produkcję, większą dostawy, bo jeszcze jest smak, ten jest brzoskwinia, a drugi smak jest cytrynowy. Zdecydowanie bardziej podchodzi mi ten, żonie bardziej podchodzi cytrynowy. <clears throat> Ja generalnie wolę brzoskwinkę. Nie wiem, tak mam zamiłowanie do picza, no ale dobra. To taki żarcik oczywiście, możemy to wyciąć, żeby nie było, wiecie. Ale okej. Oprócz tego, po pierwsze cena, po drugie smak i po trzecie nasze zdrowie. No wiem, że erytrol do końca nie jest taki zdrowy, to jest sztuczne słodziki, ale okej. Dobra, przejdźmy do testu smaku, jak to zazwyczaj bywało w moich filmach na YouTubie. Staram się trochę inaczej w to nagrywać, żeby się tak nie za bardzo spinać, wiecie, miałem przerwy, kupę czasu. Ale wlejemy, spróbujemy. Jak to smakuje? Ja już wiem, bo widzicie, że pół butelki nie ma od razu. Lecimy. Petarda. Już kiedyś to powiedziałem, poszło wiralem. Ta zwana petarda. Aczkolwiek sam smak, no nie ma konkurencji na niego. Nawet zwykła Nestea czy powiedzmy Lipton, to się chowa, smakują jak jakieś powiedzmy, no dużo gorszej jakości. Nie ma porównania. Nie wiem, dlaczego tak jest, bo jest niesłodzony zwykłym cukrem i lepiej smakuje, czy co, nie wiem. Odnieście się w komentarzach pod filmem. Najlepiej, żeby było jak najwięcej tych komentarzy. Zostawcie subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się w jakimś następnym filmie. A co to będzie, to sami zobaczycie. Mam taki jeden pomysł, który może zrealizuję. Do zobaczenia. Pamiętajcie o tym dzwoneczku i subskrypcji. No i zdecydowanie komentarz zostaw. Czy kupisz, czy nie kupisz. Jak kupujesz, to napisz komentarz kupuję. Tylko nie wszystkie sztuki. Zostawcie mi chociaż jedną. Cześć, na razie.